Rzepak z wiosny wyglądał bardzo słabo, nawet sąsiedzi mówili, dlaczego go nie zaorzesz. A jak teraz możemy tutaj popatrzeć, o ile przebieg pogody nam pozwoli zebrać, no to wygląda to fajnie.
Solidna dawka wiedzy.
Witam Państwa bardzo serdecznie ze słonecznej Lubelszczyzny. Znajdujemy się u naszego agrolidera.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jaka to odmiana rzepaku została wysiana na tym polu?
Odmiana rzepaku Glorietta w ilości 40 sztuk na metrze kwadratowym.
Jak ocenia Pan tą plantację po okresie zimy? Czy w ogóle w tej lokalizacji była taka normalna polska zima, czy raczej to były takie lżejsze zimy?
Raczej zima była lekka, ja bym traktował tą zimę jako taką bardziej jesienną.
Na wiosnę został zastosowany preparat TOPREX. Jak Pan ocenia, że tak powiem, to rozwiązanie w rzepaku?
Myślę, że bardzo dobrze oceniam. Preparat się sprawdził, jak widać chorób grzybowych nie widać.
Jaki preparat był zastosowany jako drugi w ochronie rzepaku przed chorobami grzybowymi?
Na te dwa, czyli jako drugi zabieg grzybobójczy poszedł preparat Treso. Pierwszy raz zastosowałem ten preparat. Widzimy, że na łanie jest naprawdę fajnie, jest zielono. Nie widzimy tutaj jakiegoś porażenia chorobami grzybowymi.
W jakiej fazie on był zastosowany?
Zastosowany był w fazie początku opadania płatków, tak pierwsze opadanie płatków bardzo wcześnie. U nas to zabieg był wykonany 21 maja.
Efekt widoczny jest za naszymi plecami.
Tak. Jest.
Widzimy, że rzepak jest zielony, ładny, objaw gnidy twardzikowej, że tak powiem, nie widać. W związku z tym preparat możemy jak najbardziej polecać innym rolnikom.
Oczywiście.
Każdego dnia wyruszamy na pola w całej Polsce. Pokazujemy aktualny stan plantacji upraw i omawiamy przeprowadzone oraz planowane zabiegi. Niecodzienne sytuacje.
Po zasiewie przyszła potężna ulewa.
Wywiady z agroliderami.
Takie jest moje zdanie.
Solidna dawka wiedzy prosto z pola.